Ministerstwo Spraw Zagranicznych stanowczo potępia i ocenia jako pożałowania godny przejaw bezmyślności i ignorancji incydent, do którego doszło podczas meczu Lecha Poznań z Żalgirisem Wilno. W czasie czwartkowego spotkania wywieszono transparent z napisem „Litewski chamie, klęknij przed polskim panem”.
Dzisiaj wojewoda zwołał posiedzenie zespołu zadaniowego do spraw bezpieczeństwa imprez masowych. Uczestniczyli w nim przedstawiciele klubu Lech Poznań, komendanci województw Straży Pożarnej, policji oraz służb, które są odpowiedzialne za zabezpieczenie tego rodzaju imprez. Z informacji pozyskanych ze strony władz klubu wynika, że do zdarzenia doszło mimo iż klub nie wyraził zgody na jakiekolwiek wywieszanie opraw, banerów, transparentów. Sytuacja w ocenie klubu była jakby nie do zabezpieczenia. Wojewoda przyjął te wyjaśnienia. Oczywiście poinformował także, że był świadkiem tych zdarzeń w połowie meczu, w momencie, kiedy ten transparent zawisł, opuścił stadion i natychmiast, jak mówię, zwołał to posiedzenie, aby wyjaśnić, jak do tego doszło. W każdym bądź razie będzie prowadzone zarówno przez klub, jak i przez policję jakby postępowanie wyjaśniające. Wojewoda w sytuacji przedstawionych wyjaśnień wszczął postępowanie administracyjne zmierzające do tego, aby zamknąć trybunę drugą Stadionu Miejskiego w Poznaniu na mecz z Koroną Kielce, który odbędzie się 11 sierpnia tego roku. Swoją decyzję jeszcze jakby nie ogłosił z uwagi na to, że właśnie tego dnia, 11 sierpnia, również w Poznaniu będą rozgrywane Mistrzostwa Świata piłki nożnej osób bezdomnych. I zależy nam wszystkim, nie tylko władzom wojewódzkim, miejskim, ale także chyba wszystkim poznaniakom na tym, aby ta impreza była świadectwem takiej prawdziwej radości futbolu i dała dobre światło na to, co dzieje się tutaj u nas w Poznaniu. A więc decyzja jutro w granicach godziny 12 powinniśmy wiedzieć, jaką decyzję podjął wojewoda. Wszystko wskazuje na to, że może dojść do zamknięcia trybuny numer 2.
No, problem zachowania kibiców. Co należałoby zrobić, aby takie sytuacje się nie powtarzały? Jak można wnieść bez zgody transparent długości 50 metrów i przejść przez kontrolę na barierkach?
Takie same pytania formułował wojewoda w stosunku do do dyrektora do spraw bezpieczeństwa Lecha, bowiem to organizator, tutaj należy to podkreślić, odpowiada za tego typu incydenty, odpowiada za to, aby do nich nie dochodziło. Rzeczywiście w naszej ocenie tak duży transparent nie powinien znaleźć się i powinien być zauważony, przede wszystkim zauważony, jeżeli chodzi o jakby tą kwestię logistyki. Tutaj z wyjaśnień, mogę tylko z wyjaśnień klubu wynika, iż prawdopodobnie został wniesiony dużo wcześniej aniżeli mecz, który miał miejsce tutaj na stadionie w Poznaniu, czyli kilka dni wcześniej.